Siema, jestem Carl Johnson, ale kumple i mama mówią na mnie C J. Właśnie jadę kupić babci orzeszki firmy Gardon. Dzień dobry, poproszę orzeszki firmy Gardon. Nie ma, że co, oż ty skurwysynu jebany, zapłacisz za to. Jadę na lotnisko, tam ukradnę helikopter i polecę do Las Venturas po te orzeszki. Popatrzcie, jaki zajedwabisty helikopter znalazłem, biorę go. Lecimy do Las Venturas. Już prawie jestem. Teraz trzeba wylądować. Dzień dobry, poborca podatkowy. Teraz trzeba znaleźć sklep z orzeszkami.
Period. So I ain't bucking or delirious. My swift tongue's like a sword, that's how severe it is. And I can slice and dice a Fisher Price M C that thought he was nice into minute rice. Single-handed, I ain't with that band stuff.
Ha ha ha, znalazłem sklep, ależ jestem podniecony. Dzień dobry, poproszę orzeszki firmy Gardon, mam nadzieję, że są, ależ oczywiście proszę.
Choke on the bone fragments.
Ale te orzeszki są niedobre, ale babci będą smakowały, nie mam wyboru, biorę. Okej, mogę wracać do babci, żeby dać jej orzeszki.
No nie, babci nie ma w domu, zostawię orzeszki na stole w kuchni. Teraz się skapłem, że dzisiaj prawie w ogóle nie użyłem broni, ale nie martwcie się, nadrobię to.
W moich snach wciąż Warszawa, pełna ulic, placów, drzew. Rzadko słyszysz tu brawa, częściej to drwiący śmiech. Twarze w metrze są obce, bo i po co się znać? To kosztuje zbyt drogo, lepiej jechać i spać. Wszystko byłoby inne, gdybyś tu była, ja wiem. Nie tak trudne i dziwne, gdybyś tu była, ja wiem. Noce są zawsze długie, a za dnia ciągły szum. Mało kto to zrozumie, dokąd
Okej, od razu lepiej, hehe. Zobaczę, czy babcia już wróciła, może da mi kasę za te orzeszki, hehe.
No music jako J S T L N dot S K Z I I I I I I I.